Siemanko, siemanko, z tej strony V V jeden dziewięć dziewięć siedem. Witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Wiem, od razu nagrywam odcinek jeden po drugim, bo wczoraj wam wrzuciłem odcinek z wigilijnych. Mogę wam jeszcze pokazać, że jest evencik, jakiej jest data, nie pokażę wam, ale jest, możecie mi wierzyć na słowo. Napiszę wam kropkę, która godzina dziesiąta dwanaście, dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Yy, po całym, po całej nocy sobie grania w WoWa, w WOTA trochę, yy, tam graniu, no, z P, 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 Steam. Dobra, pozdrawiamy Bodziaka. Pozdrawiamy serdecznie pana Debodziak. Dobra, ale do konkretów. Prosiliście mnie, żebym wam pokazał to. Co to jest? Wiedźma. Co z tym robimy? Ona chce teraz dzisiejsza ingerencja, czy tam coś. Język mi się plącze, ponieważ jestem niewyspany i kawkę mam tutaj w termosiku, więc... A, ciepła kawunia. E, potrzebuję rękawiczki. Więc idziemy. Mm, mm, kupujemy rękawiczki. Jakieś tam se rękawiczki. Ile ma procent? czterysta dziewięćdziesiąt osiem lub czterysta pięćdziesiąt osiem. Chyba ktoś jeszcze coś dupczął. Bo pamiętam, że dawało chyba zero przecinek zero zero dwa. Chyba. Ale co się dowiedziałem ciekawego. Patrzcie, co my tutaj mamy. Tak patrzę. Co to? Coś, coś tu, coś tu mi pisze, że coś tam, że wcześniej mi pisało, że coś tam na tym. Coś mówi, pie, na pierścieniach. Hmm, myślę. O co tu może chodzić? Patrzę, tu mi się coś pojawiło. Modlitwa hieny cmentarnej, zaczaruj, zaca, zaczaruj, tak, zaczaruj. Zaczaruj swój pierścień, aby znajdować więcej złota podczas swych e, przygód. Dostępne od tego a tego. Dostępne w gabinecie magii, się tak dziwię. Co to może być? Przecież tu nic nie mam. O co chodzi? To może jedna osoba na serwerze miała? Loguję się na moje konto główne, czyli na V I P a. Wchodzę w gabinet magii. Jedno, drugie. Dobra, sprzedamy trochę potionów. Kupimy, może będzie trzecie? Nie będzie trzeciego. Dobra. Jakiś potion chcesz? Nie. Lochy? I jedziemy z madam, czy nie jedziemy z madam? O, możemy jechać z madam. Ile mamy golda? Skąd ja mam tyle kasy? Skąd ja mam, skąd ja mieć tyle hojsy? W H P.
Nawet nie wiem, skąd ja mam tyle hajsów. Powiem wam szczerze. Jebz. Przegramy to już, przegramy to już. Ja to wiem, ja to wiem. Chociaż nawet żeśmy je ściśli. Nawet żeśmy je jebli mocno po mordzie. Oj, przepraszam, mam mocny katar. Dobra, kupujemy obydwa, co nie? A zrobić pierścień, zanim dwadzieścia złoto podczas bitew, premiowe złoto dwa tysiące sto trzydzieści jeden na przygodę. Kupujemy obydwa? Kupujemy obydwa. I co? Teraz mogę to jak to się przy... Czy tak? Zaczarowane modlitwą hieny. A jak zrobię jeszcze jedno? Bu! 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 Jakie gówno, mogłem sobie to zostawić. Ale jednak byłem przygo-, prze-, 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 przekonany, że... Bu. Czyli? Nie. No ale możecie widzieć, ile ja hajsu dostaję ogółem. dziewięćdziesiąt osiem z gildii, dziewięć procent z wieży i... Tu mi ktoś sobie przypomniałem, że tu mi ktoś kazał poprawić. Czytam wasze komentarze, żeby nie było. Twierdzę, mi pokaż-, powiedzieliście, żebym poprawił. Dobrze, proszę bardzo. Jest. Eee... Siemka. Dobra, pozdrawiamy pana Gopcia, który napisał siemanko, znaczy hej. Co ja tu wam mogę jeszcze pokazać? Może na rynkę pójdziemy. W zasadzie to chyba by było na tyle. No wiadomo, że przegram. To by było chyba na tyle, bo co ja tu wam jeszcze mogę pokazać? To, że ona bierze itemy, to to ten. Właśnie nie wiem, jak to będzie dalej. Czy będą jakieś inne kartki, czy te będą znikać później, jak będzie ich parę. A powiem wam ciekawe, że tutaj dostaję hajsy za ten, <clears throat> że więcej hajsu. Ciekawe, czy będzie ciągle na hajsy, bo to jest tylko na pierścień, tak? Zaczaruj swój pierścień. Te, a ja mam taki ten. A może jakby się to kupiło, to może przykładowo dnia jutrzejszego, na przykład w piątek, by nie było na przykład na pierścień, tylko na przykład, nie wiem, na pasek. Może takie coś. Nie wiem. E, odpiszę wam tam później. E, możecie pozdrowić Nie piszę Z, ponieważ usuwa nam, jak coś napi-, zgramy i napiszemy na przykład o, to nam usuwa cały tekst, więc wolę unikać polskich znaków. Eee, co tu jeszcze wam mogę pokazać? O, aurę w W C, bo też mnie tam ktoś prosił. Więc kupię, o, rękawiczki, chociaż nie. Hedzik kupię. Ej, nie mam hajsu. Nie mam hajsu. Ile jest najmniej hajsu potrzebne? osiemnaście. Dobra. Starczy? Nie starczy. sto osiemdziesiąt pięć, a nie osiemnaście. Eee, chociaż te misje trwają trzy minutki, więc to zawsze tam wam coś przez trzy minutki opowiem. czterdzieści jeden tysięcy nam powinno wystarczyć. No, tutaj pozdrawiają. Ale dobra, to co my tu jeszcze mogę wam pokazać z postaci? Bo prosiliście mnie, żebym wam dłuższy odcinek zrobił, a nie tylko z tego. Więc od razu wam pokażę, co i jak jest na moich postaciach. Kupię broń, byle jaką i pójdę sobie w W C. W C już na drugiej postaci mam rozwinięte na czwartym dopiero poziomie, ponieważ najczęściej zapominam troszeczkę o rozwijaniu W C. Tak, tak troszeczkę. Tak pyci, pyci. Ale nie zapominam o arenie. Wtedy, kiedy sobie przypomnę, to zrobię arenę. Żeby mieć więcej klasera, żeby mieć więcej expa. E, dobra, to co ja wam tu mogę na tej pokaz-, postaci pokazać? Na pewno rozpoczniemy sobie misję. No widzicie, czterdzieści tysięcy golda. To jest sporo, ale ja idę pod expa czterysta dziewięć tysięcy. E, w gabinecie magii poszukamy, powiemy sobie, że tego zwoju. Od razu wyekwipujemy sobie potki fajne, lepsze. Czemu nie mogę dużej potki? A, bo mam anioła. Taki bajer. To sobie te poty zamienię miejscem, żeby mieć szybciej. Hops, hops. Myślałem, że już będzie zwykła, to mi się cho-, to mi się pochlastał. O, jest. Tylko dwieście szesnaście golda na przygodę. Spoko. Zawsze to coś golda. No. Sweet. Może jeszcze będzie taki jeden bufik. Eee. Kupa. Kupa! Tyle powiem. Lożki mam jeden, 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 jeden. Hmm. Ciekawe, co by się stało, jakbym kliknął OK. Ciekawe, co tu by się stało, jakbym kliknął OK. Nie. Nawet w to nie wchodzę. Nie, nie mogę tam wchodzić. Ponieważ przypadkowo nacisnę OK, a wam chcę zrobić po prostu dobić do dwusetnego poziomu. Tak, dwusetny poziom muszę mieć, ludziska.
Poważnie. Dziesiąta rano, wy mi się już nad głową stukacie. A, co za ludzie. Co za ludzie. Dobra, jeszcze minuta. Co ja miałem tu zrobić? A, pójść do aury, żeby spłukać item. Okej. Pójść do aury, spłukać item. Ciekawa propozycja, milordzie. No to za ten czas może zaatakujemy jakąś gildię. Bo z wami chyba nie atakowałem żadnych gildii. Oni są atakowani. A wy? Z wami będzie ciężko, bo macie dwieście sześćdziesiąt, a i mi by, by było ciężko z tą zio-, ziomuś wygrać. Więc szukamy kogoś przykładowo ze sto pięćdziesiątego. Szukamy na przykład oni. Oni by się stali moim potencjalnym tym. Chociaż nie, bo oni grają. Nie, bo oni grają. Więc nie. Więc na przykład może Mordor trzynaście. Powiem wam, że Mordor trzynaście może być zaatakowany przez nas i czuję się usat-, usatysfakcjonowany z tego, że możemy to wygrać. Więc dziękuję bardzo za jeszcze grzybka. Ciekawe, czy można... Jest jeszcze promocja. Gratis yy, wideo. Jest coś? Jest coś? Jest coś? Opcja niedostępna. For forever. E, ja tu chciałbym kupić jakiś kapelutek. Poważnie. Tu mam taki kibelek, osiemnasty. czterysta dwadzieścia pięć na tysiąc. Jeszcze żadnego unikata z tego, z tego obsranego kibla nie dostałem. Ciekawe. Mm, ciekawe, jakie będą później bonusy, bo na przykład dodali ten kibel. Teraz dodali w upior, upior, u wiedźmę, która nie powiem. dwa tysiące sto golda. Na to, chociaż patrząc na to, ile tu itemów już wrzuciłem, to... Chociaż patrząc to, robię misję jakieś z dwadzieścia, więc jest razy dziesięć, więc mamy dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy, czterdzieści tysięcy dziennie jakiegoś dodatkowego golda. No patrząc to, że jeżeli to nie będzie tylko na pierścienie, jeżeli będzie coś ciekawszego, na przykład boosting damage'u. O, ale wiecie co? Ja myślałem, że to będzie jakiś, jakiś inny styl. Że będzie, nie wiem, znaczy nawet nie wiem, jak ja sobie to wyobrażałem, ale że będzie jakiś boosting do broni. Że nie wiem, plus, plus tam ileś damage'u i będzie można to nakładać i nakładać i nakładać i nakładać. Że wiecie, mam przykładowo sobie jakiś fajny unikat. E, plus na przykład by było plus dziesięć do statystyk.
Czyli na przy-, na przykład, jeżeli by była inteligencja, wytrzymałość, szczęście, to plus dziesięć do tego każdego. I plus dziesięć do damage'u, to czyli jeżeli było pięćset dziewięćdziesiąt sześć, to by było sześćset sześć i zamiast tysiąc trzysta czterdzieści osiem to tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem. I ja sobie to tak właśnie wyobrażałem, e, że to by był po prostu taki boosting dla damage'u. Nie wiem, jak, jak ja sobie to wyobrażałem, przecież to by było za O P. Gościu by to robił z tysiąc razy i dobra. Zresztą to, co chciałem wam pokazać, to pokazałem. Dzięki za obejrzenie odcinka, komentujcie, subskrybujcie i na razie, pa pa.